Chciałabym przedstawić burmistrza miasta, magistra inżyniera Tadeusza Rycharskiego.
Witam serdecznie Państwa.
Chciałabym zadać panu pytanie. Każdy z nas, gimnazjalistów mieszkających w Kamiennej Górze, ma pewne marzenia związane z rozwojem y, naszego miasta. Czy pan burmistrz mógłby nam powiedzieć, w jakiej części zostały zrealizowane plany związane z rozwojem Kamiennej Góry i czego one dotyczą?
Cieszę się z zadanego pytania i jednocześnie muszę powiedzieć, że i burmistrz ma swoje marzenia. Z tym, że muszę oddzielić możliwości wykonania pewnych zadań, te, które są również w sferze marzeń, bo zależy to tylko i wyłącznie od pieniędzy, które są w mieście, które możemy przeznaczyć na określone zadania. Z czego się cieszę i ja, i mieszkańcy Kamiennej Góry, myślę, że i młodzież gimnazjalna. W pierwszej kolejności z tego, że udało się zrealizować krytą pływalnię. I wszystkich to cieszy. Pływalnia no niewątpliwie jest tym miejscem, z którego chce się korzystać. Piękny obiekt, cieszy. Druga ważna rzecz, którą w czasie mojej kadencji udało się zrealizować, to wdrożenie sieci szkół. Były to trudne decyzje, niepopularne. Przede wszystkim chcieliśmy zadbać o ucznia, nauczyciela i również doprowadzić do takiej sytuacji, gdzie będzie to w miarę normalnie funkcjonowało. Kolejna sprawa istotna dla każdego miasta, może mnie interesuje dzieci, młodzież, ale to jest stan dróg. To, że jakość tych dróg polepsza się, no można też zobaczyć, tak powiem, nawet nie przez pryzmat ratusza. Kilka ulic w mieście zostało zrobionych. Jest to wspólna praca kilku instytucji, nie tylko Urzędu Miasta. Co mi jako Tadeuszowi Rycharskiemu, burmistrzowi, marzy się najbardziej? <clears throat> Żeby nasze miasto stało się bardziej kolorowe, bardziej ukwiecone, żeby podnieść stan elewacji budynków, żeby było więcej skwerów i takie oczekiwania również składała, zapotrzebowanie na realizację takich zadań składała również młodzież, gdzie kiedy odbywały się warsztaty ekologiczne, pikniki na rynku, w czasie Dni Kamiennej Góry, bo również ta młodzież przychodziła po realizacji określonych konkursów i przekazywała w formie graficznej na przykład swoje marzenia i muszę powiedzieć, że one były zbieżne. Kamienna Góra jest tą miejscowością, która posiada w środku las i to jest ciekawostka. Jest to góra parkowa, jest to sanatorium, jest to obręb miejski. Niewątpliwie, jeżeli chodzi o zalesienie, jest dobrze. Nie ma tych skwerów, nie ma tego koloru. Pewne, pewne rzeczy no udało się zrobić, ale jest to proces, wiadomo, że nie szybko.
Podobnie rzecz się ma, jeżeli chodzi o podniesienie elewacji. Kilka elewacji w tym roku zostało zrobionych, z tym, że potrzeb jest bardzo dużo. Kiedy tak cofniemy się wstecz i zastanowimy się, ile tak naprawdę w ostatnim na przykład dziesięcio-dwudziestoleciu zostało wykonanych elewacji, to tak naprawdę niewiele, chociaż są potrzeby. Są to stare kamienice jeszcze z okresu lat czterdziestych, tysiąc dziewięćset czterdzieści, stąd i nakłady duże. Z czego się jeszcze bardzo cieszę, to, że rozpoczęły się prace na rynku. Jest to również zbieżne z oczekiwaniami i mieszkańców, i młodzieży. Te projekty, które wpłynęły tutaj do mnie, one wyglądają pięknie. Jeśli będą jeszcze zrealizowane, na pewno to podniesie walory miasta i myślę ku zadowoleniu i młodzieży, i mieszkańców. Kolejna bardzo istotna rzecz, taka bardzo poważna, to, że udało się oddać oczyszczalnię ścieków do eksploatacji, a okres budowy tej inwestycji to jest osiemnaście lat. To jest ogromne przedsięwzięcie i ogromne, ogromne pieniądze. Gdyby miasto Kamienna Góra nie miało oczyszczalni, czyli każda działalność przemysłowa, to co jest związane z odprowadzaniem ścieku, musiałaby być zahamowana, albo ludzie musieliby wnosić ogromne pieniądze. I to jest sukces i moich poprzedników, mój, no i myślę, że powinien cieszyć wiele osób. Chciałoby się, żeby to marzenie, te moje marzenia i wasze, no były budowane szybciej, ale to ja wracam do początku. Szybciej to znaczy znaleźć pieniądze. I też za swój jakiś tam sukces uważam pozyskanie środków spoza budżetu, że te przedsięwzięcia, przynajmniej te, które wymieniłem, mogły być zrealizowane. Bo i basen, i końcówka oczyszczalni ścieków, i uciepłowienie miasta, najczęściej te pieniążki pochodziły ze źródeł zewnętrznych, co to oznacza dla nas, że wasi rodzice, ja, mogliśmy przez to płacić mniejsze podatki, bo podatki zasilają budżet miasta. Jeżeli nie ma w budżecie miasta pieniędzy, pewnych działań nie można wykonywać. Chciałbym, żeby Kamienna Góra była podobna do miejscowości takie, które widziałem w Kanadzie, które widziałem na Półwyspie Skandynawskim, ale to są państwa wysoko rozwinięte, o ogromnych pieniądzach w budżecie miasta i w ten czas te marzenia mogą być szybciej, szybciej, że tak powiem, materializowane. Tak bardziej przy ziemi, no, żeby zbliżyć się do Jeleniej Góry, miejscowości, która jest w odległości około dwudziestu kilku kilometrów od Kamiennej Góry, no byłbym już bardzo zadowolony.
Znajdujemy się przed gmachem ratusza. Jest to okazały neorenesansowy budynek z wieloma kamiennymi dyna- detalami. Ciekawe jest również monumentalne wnętrze z popiersiami Bolka pierwszego i drugiego oraz witraże, które pokazują fragmenty historii Kamiennej Górze. Obecnie ratusz jest siedzibą władz miasta. Za chwilę będziemy gośćmi pani burmistrz.
Jesteśmy pierwszym rocznikiem gimnazjalistów. Jak pani burmistrz ocenia utworzenie tego typu szkół i ich dotychczasowe funkcjonowanie?
Jesteśmy, no, można powiedzieć, na tym etapie reformy strukturalnej programowej szkolnictwa, która właśnie zakładała utworzenie takich małych szkół średnich, mniejszego szczebla, czyli gimnazjów. Trudno mi jest dzisiaj jeszcze podsumowywać. Powstały one w Kamiennej Górze, powstały na terenie Polski. Ja to bardziej bym was chciała się zapytać, jak wy się w tej szkole czujecie i czy ta szkoła spełnia wasze oczekiwania. Wydaje mi się, że nie jest najważniejsze, czy to jest szkoła podstawowa, czy gimnazjalna, tylko czy w tej szkole uczniowie czują się dobrze, czy czują się bezpiecznie, czy mają wrażenie, że ta szkoła jest dla nich. Natomiast myślę, że na podsumowania samej reformy strukturalnej to jeszcze przyjdzie, przyjdzie czas. Myśl, jak na dzisiaj, jeśli chodzi o Kamienną Górę, to mam wrażenie, że funkcjonują dobrze, że rywalizują ze sobą, że y, u, u, można się w nich uczyć języków, informatyki, czyli wszystkiego tego, czego y, należy oczekiwać od y, przyszłych absolwentów, więc ja ogólnie z Kamiennogórskiej Gimnazjum jestem bardzo zadowolona.
Y, Wkrótce będziemy kończyć gimnazjum i coraz częściej zastanawiamy się, jaki zawód w przyszłości wy- wybrać, jaką szkołę. No, zdajemy sobie sprawę, jaka trudna jest sytuacja w tej chwili na rynku pracy. Y, Jakich rad dotyczących wyboru kierunku dalszego kształcenia udzieliłaby Pani nam, młodym ludziom?
Tak, prywatnie to będę zawsze radziła liceum ogólnokształcące i będę radziła, żeby jeszcze w waszym wieku nie wybierać zawodu. Myślę sobie, gdy się kończy gimnazjum, to ma się lat koło siedemnastu, prawda? Jedni mają skończone, inni będą kończyć. Sądzę, że wyjątkowe dzieci tak już mają to ukształtowane, że wiedzą, czego chcą w stu procentach od dzieciństwa, marzą o zawodzie i później to kontynuują. Później wydaje mi się, że dobrym momentem to jest wybranie dobrego liceum, uczenie się języków, uczenie się myślenia, podejmowania decyzji, odpowiedzialności. Do takiej szkoły, w której wiecie, że tego będziecie się mogli nauczyć, to wam polecam, żeby pójść i tam spokojnie podejmować decyzję o przyszłym zawodzie. Nawet jak już pójdziecie na studiach, to może się okazać, że, że zmieni wam się, że poznacie coś i naraz odkryjecie własną pasję i to, co będziecie chcieli robić. Najważniejsza w waszym wieku jest, tak, wieku jest taka wiedza ogólnokształcąca i pewne umiejętności, które mogą wam się przydać we wszystkich zawodach. I takiej szkoły, która was tego nauczy, taką szkołę wam polecam.
Niektórzy z nas chcieliby na pewno mieszkać i pracować w naszym mieście. Y, Jacy Pani zdaniem specjaliści będą najbardziej potrzebni Kamiennej Górze?
Ja już wiem, jacy są potrzebni i jakich często szukamy. Trzeba powiedzieć, że jak wy będziecie kończyć swoją edukację, mam nadzieję, że na poziomie szkół wyższych, będzie, będzie już nasycenie prawników, będzie już nasycenie informatyków i trzeba będzie być bardzo dobrym, żeby dostać po prostu płatną i satysfakcjonującą pracę tak od razu. Nie będzie wam łatwo, ale też myślę, że jesteście w lepszej sytuacji niż niektórzy w naszym wieku, którzy szukają pracy, ponieważ wy już wiecie, czego będzie oczekiwał pracodawca i jakich umiejętności. Myślę, że jak wy będziecie kończyć pracę, to już będziemy zintegrowani z Unią Europejską i w tym nie będziecie ograniczeni do szukania pracy tylko w Kamiennej Górze. Życzę jednak, żeby w Kamiennej Górze znaleźli zatrudnienie bardzo dobrzy specjaliści i ludzie w każdych zawodach, żeby, żeby nie uciekali z Kamiennej Góry. I teraz tak wiem, że to będzie puszczane w Bitterfeldzie i mają ten sam problem, między innymi to co my, żeby po prostu wykształcona młodzież nie, nie uciekała do zachodnich landów. Tak samo, żebyście wy nie uciekali z Kamiennej Góry. I marzy mi się taki rozwój Kamiennej Góry, w którym wy będziecie znajdować pracę. Ale jestem realistką. Myślę, że za parę lat trzeba będzie się przyzwyczaić do tego, że do pracy się po prostu, jak będzie, że nie będzie potrzeba w każdym zawodzie tylu samo specjalistów, czy trzeba będzie się przygotować do tego, że do pracy czasami trzeba będzie dojeżdżać, że trzeba będzie się nauczyć przemieszczania, że w różnych okresach swojego życia, w różnych miejscach będziecie pracować. Będziecie musieli się przyzwyczajać do zmian i, i zmiany to będzie to, co, co chyba ta umiejętność życia w tym świecie, gdzie są ciągłe zmiany, to chyba jest znak czasu, w którym wy będziecie pracować.
Y, Wiemy, że teraz y, w, w naszych czasach y, znajomość języka obcego jest praktycznie niezbędna. Dlatego cieszymy się, że poznajemy go nie tylko na lekcjach, ale także na wycieczkach różnych, właśnie na wyjazdach. Niedługo młodzież z Kamiennogórskiej Gimnazjum wyjedzie do Bitterfeld na spotkanie z naszymi niemieckimi kolegami i koleżankami. Y, Jakie inne formy kontaktu z krajami europejskimi planują władze miasta? Y, Czy może są jakieś szczególne propozycje adresowane do młodzieży?
Powiem tak, władze miasta otwierają możliwości, otwierają kierunki. Jesteśmy zaprzyjaźnieni i z Duńczykami, jesteśmy zaprzyjaźnieni z Francuzami, jesteśmy zaprzyjaźnieni z dwoma miastami niemieckimi, z Bitterfeldem i Wolfenbüttel. Z Bitterfeldem dzięki Wierzą, bo tam poznaliśmy władze Bitterfeldu i dzięki temu dzisiaj możecie jechać i uczestniczyć w tym projekcie Europa Miasto Dzieci. Myślę, że macie ogromne możliwości i nauczyciele języków mają ogromne możliwości, żeby teraz osobiście zaangażować się w nawiązanie kontaktu z poszczególnymi szkołami. Myślę, że szkoły czekają na to, by do nich napisać, wysłać e-mail, Pomyśleć o takich już indywidualnych projektach między, między szkołami, między placówkami. Natomiast do tej pory i wyjeżdżają, wyjeżdżali nasi sportowcy, teatry, skrzypkowie. Teraz na wakacjach wyjeżdżały dzieci, które do Wolfenbüttel na integracyjny obóz. Czeka nas obóz integracyjny w związku z sytuacją międzynarodową przełożony na wakacje. Obóz integracyjny z Niemcami tutaj na terenie naszego powiatu. Myślę, że jest dużo różnych form, które my w tej chwili organizujemy jako, jako władze miasta, natomiast następne kroki już należą do Was. Po to się spotykacie z, ze szkołami, z, z dziećmi, by już później szkoły i wy, żebyście według własnych potrzeb te kontakty nawiązywali. Ale ja myślę, że to jest ta konferencja jest jednym z, jednym z etapów naszej współpracy z Niemcami.
Znajdujemy się w Szkole Podstawowej numer dwa i Społecznym Gimnazjum Edukacji Europejskiej. Za mną widać młodzież z kamiennogórskich gimnazjów, która wkrótce pojedzie do Bitterfeld na spotkanie z naszymi niemieckimi koleżankami i kolegami. Witam Was.
Ich heiße Elisa, ich wohne in Kamienna Góra, ich bin fünfzehn Jahre alt. Mein Hobby ist Musik und der Sport.
Ich heiße Iza, ich wohne in Kamienna Góra. Mein Hobby ist Sport und Musik.
Ich heiße Artur, ich wohne in Kamienna Góra. Mein Hobby ist Sport und Musik hören.
Ich heiße Adrian, ich wohne in Kamienna Góra, ich bin fünfzehn Jahre alt. Mein Hobby ist Musik, Computer.
Ich heiße Krzysiek, ich wohne in Kamienna Góra, ich bin fünfzehn Jahre alt. Ich interessiere mich für Sport, Fußball und Film.
Ich heiße Aleksandra Taudor, ich bin fünfzehn Jahre alt und wohne in Kamienna Góra. Ich interessiere mich für Musik und Mode.
Ich heiße Ewelina und wohne in Kamienna Góra. Ich interessiere mich für Musik, Sport und Mode.
Ich heiße Magda, ich wohne in Kamienna Góra, ich bin fünfzehn Jahre alt, ich interessiere mich für Musik, Sport und Film.
Ich heiße Jacek, ich interessiere mich in Sport und, und Film.
Chciałabym pokazać naszym niemieckim koleżankom i kolegom nasze miasto oraz jego okolice. Powiat kamiennogórski leży w południowej części województwa dolnośląskiego. Naturalnymi granicami są na zachodzie Grzbiet Lasocki oraz Rudawy Janowickie, na północy Góry Kaczowskie oraz Góry Wałbrzyskie, na wschodzie Góry Suche, na południu Zawory, które są północnym fragmentem Gór Stołowych, Góry Krucze oraz Brama Lubawska. Atrakcjami miasta, które warto zobaczyć, są między innymi, między innymi zalew, na którym się obecnie znajdujemy, Muzeum Tkactwa Dol- Dolnośląskiego w Kamiennej Górze, Zabytkowe, różnobarwne kapliczki rynku kamiennogórskiego. Kościół pod wezwaniem świętego Piotra i Pawła. Kościół poewangelicki pod wezwaniem Matki Bożej Różańcowej. Ratusz Miejski, siedziba władz miejskich.